Cześć, z tej strony Fifek, dzisiaj już czwarty odcinek z Hero Zero. Dobrze, może kogoś zaatakujemy? Nie wiem, może zmienimy przeciwnika. O, tego zaatakujemy. O, wygraliśmy. Mamy jeszcze trochę dużo, dwie bronie rzucane, więc tym się na razie nie martwimy. Jedną oponkę dostaliśmy. Wspomagacz. Dobrze, tak. Jakaś rzecz kolejna. I 13 jednostek treningowych. Mogłem sobie to zostawić na jutro, ale plus 12%. Ubieramy. Sprzedajemy. Takie mamy na razie statki. Są dobre. Może odświeżymy sobie nowy towar. Nowy towar robimy. Dobra. Minus 14 plus 1. To jest dosyć słabe. To jest minus 3. Plus 17. I tu mam dylemat. 108. Dobra, kupujemy. Ale zostawimy jeszcze sobie to. Bierzemy czyn. Plus 18. Też mam dylemat. Nie wiem, dobra, sprzedamy. Trochę siły. Plus 4 to. Tego może na razie nie ubieramy. Minus 5, plus 30 i minus 2. I jakaś itemka. Więc chyba już możemy zakończyć. Jeżeli Wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz lub subskrypcję. Cześć!